Mamy w ringu dwóch wysokich, szczupłych zawodników, jak na tę kategorię. Lepsze warunki fizyczne mimo wszystko ma Paweł Miszczak. Upominany, żeby pamiętał o lewej ręce. Dobra kombinacja w wykonaniu Tomka. Obydwaj próbowali teraz akcji lewy, prawy. Bardziej dynamiczny jest Smerdel. On pamięta też o ciosach na dół. No, z... trzeba przyznać, że wyrabia sobie przewagę. Chyba jest też silniejszy fizycznie. Prawy na dół. Już w głębokiej defensywie jest Miszczak. Lewy, prosty z doskoku na dół. Przepuścił teraz atak Miszczaka i sam atakuje lewym prawym. Te ciosy lądują na razie na rękawicach, ale ten prawy na pewno doszedł celu. Smerdel nie zapomina o ciosach na dół. No, mnóstwo ciosów zadaje Smerdel. Ciosy na dół. I liczenie. Ja tylko przypomnę, że liczenia nie mają wpływu na punktację. One są tylko po to, żeby dać czas zawodnikom na dojście do siebie, co nie zmienia faktu, że w przypadku, kiedy jeden z zawodników osiągnie dużą przewagę, to znajdzie to odzwierciedlenie na kartach punktowych. Maksymalna dopuszczalna przewaga to dziesięć do sześciu. Tutaj nie wątpię, że w tej rundzie Smerdel wygra przynajmniej dwoma punktami, ale niewykluczone, że ta walka się za chwilę skończy, bo nie ma nic do powiedzenia w tej chwili. Miszczak, mimo że stara się coś robić, upominany, żeby wyszedł z narożnika. Jeżeli tego nie zrobi, to walka może się skończyć w każdej chwili. Kolejne liczenie. Drugie liczenie. Przypominamy, że trzecie liczenie automatycznie zakończy walkę, to będzie T K O, ale narożnik chyba chce już poddać zawodnika. A więc jednak słyszymy komendy, chcą poddania Pawła Miszczaka, obecni na sali. On ma jeszcze jednak jedno liczenie. Jeżeli nic się nie zmieni, tak, to jest koniec walki. Zostaje odesłany Smerdel i to jest zwycięstwo przez T K O w pierwszej odsłonie. Trzy liczenia, trzecie zakończyło walkę. Różnica klas była jednak zbyt duża. Miszczak nie znalazł sposobu na wyjście spod lin.
No chłopak na pewno chciał się pokazać z jak najlepszej strony, ale za dużo tych celnych ciosów w wykonaniu mi Tomasza Smerdla z Gwarek Łęczna.
I zakończył się nam przed czasem ostatni pojedynek ćwierćfinałowy w wadze pięćdziesiąt sześć kilogramów. Po tej walce krótka przerwa techniczna. Tak jak wspomniałem, musimy poprawić troszeczkę, naciągnąć liny i później boksujemy dalej.
Około dziesięć minut ma potrwać przerwa techniczna, która już za chwilę po ogłoszeniu werdyktu tej walki. Ja może tylko przypomnę, jak wyglądają wyniki w kategorii pięćdziesięciu sześciu kilogramów. W pierwszej walce poddanie. W pierwszej odsłonie Denis Grzesiak wygrywa z Arkiem Rejowskim, w drugiej walce Sylwester Kozłowski pokonał Tomka Resula, w trzeciej Michał Smerdel zaczął bardzo dobrze, ale ostatecznie przegrał z Markiem Pietruczukiem, a w zakończonym przed chwilą pojedynku Tomasz Smerdel przez T K O w pierwszej rundzie po trzech liczeniach wygrywa z Pawłem Miszczakiem ze Sparty Złotów.
I werdykt tego pojedynku przez techniczny nokaut w rundzie pierwszej zwycięża Tomasz Smerdel, Gwarek Łęczna. Szanowni Państwo, około dziesięciominutowa przerwa techniczna.